Beben, witam, witam, widzowie tego typu. Łobaben tego typu, subujcie, lajkujcie tego typu, ja tu przygotowuję. Tutaj jest zupa, pomidorówka, tutaj kluski, widzowie, łobaben się tutaj zaraz tego typu, trzeba trochę zmniejszyć płomień tego typu. No, obiadek właśnie, widzowie, tego typu. Trzeba troszkę jeszcze zmniejszyć. Tego typu, jak widzicie, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu. Robię tutaj obiadek. No, widzowie, w sprawie tego streamu, co będzie dzisiaj, no to nie wiadomo, o które wystartuje, widzowie. Tego typu. Spontanicznie to, widzowie, daję. Tego typu. Zobaczę, jak zupka. Cud malina tego typu. Ja tutaj gotuję, widzowie, tego typu. No właśnie, łobaben tego typu. Życzę wam smacznego tego typu. Idźcie do przodu, nie do tyłu, łobaben tego typu. I pamiętajcie, subujcie, lajkujcie, a będziecie na bieżąco. Tego typu. Łobaben tego typu.